Oskar Blecki Lesiak! Sędzią tego pojedynku jest Piotr Jarosz.
Co? Panie i panowie, czas rozpocząć pierwszą walkę w historii Hype. Mamy nadzieję, że nowa arena wam się podoba, bo będzie się działo.
Tak, pisze nam się dzisiaj tutaj historia na naszych oczach, ależ...
Ależ od razu wymiana, ale lewy, prawy.
Co za mocna awantura! Aj, odwrócił się plecami.
I teraz jest za plecami 8 lat młodszy Blecki. Czy będzie duszenie? Próbuje tutaj udusić swojego przeciwnika. Mieliśmy już pierwszy raz wykorzystany skos i znowu, oj!
Tak. Czy tam wepnie to? Zobacz, jak się wspina po tej...
<laughs> Jak to wygląda? Panowie muszą odkrywać nas ten świat.
I mamy parter.
I gilotyna, przeszedł z duszenia za pleców do gilotyny, czyżby?
Ale wstaje teraz Blecki.
A i te skosy są naprawdę wykorzystywane od początku i leży One Norbi!
Ale polała się już krew, mamy już krew.
18-letni Oskar naprawdę radzi sobie doskonale na początku tego starcia.
Tak, teraz kontroluje pozycję w parterze. Tam łatwo teraz przytrzymać jest pod tym skosem. To naprawdę łatwo jest fajnie wykorzystać w takiej sytuacji.
Kiedy zapytano Bleckiego, czym się wyróżnia, powiedział prześmiewczo, a nie widać, a teraz można powiedzieć, że naprawdę widać, że odrobił lekcję parterową.
Tak, ja w ogóle chciałbym zacytować. On powiedział, bomba na banie, kończymy balet, że tak się skończy walka. <laughs> Także, no jak powiedział, tak robi na razie.
Zdecydowanie tak, naprawdę dobre wejście w pojedynek. Panowie na samym początku kilkukrotnie otrzymali ciosy na głowę, a teraz widzimy naprawdę niezły kocioł i dosiad!
I czy będzie koniec? Mamy ground and pound?
Cios za ciosem, tak jakby w narożniku jest teraz One Norbi.
Sędzia Jarosz czeka. Czy zaraz będzie przerwanie?
Cios za ciosem. Blecki rewelacyjnie okłada, koniec!
I mamy koniec walki!